Duża część dzieci, która dzięki refundacji terapii genowej otrzymała ją już dwa lata temu, zaczyna stawiać pierwsze kroki, wkrótce zacznie edukację przedszkolną. Także to już jest taki, taki ewenement, że te dzieciaczki zaczynają nam wchodzić w życie i rozwijać się. Proszę powiedzieć, czy ta ewaluacja diagnostyczno-terapeutyczna pozwala nam powiedzieć, że S M A z choroby śmiertelnej staje się teraz chorobą przewlekłą?
No zdecydowanie tak. Jeżeli porównalibyśmy sobie przebieg naturalny choroby z tym, co obserwujemy po wprowadzeniu terapii, to dawniej tak naprawdę te, ci pacjenci mali, szczególnie w tych typach pierwszym, już tam nie mówię o, o zerowym czy drugim, poruszali się po równi pochyłej. Od no, nie, właściwie nie, nie rozwijali umiejętności chodu, tych wszystkich e, e, kamieni milowych rozwoju nie osiągali, e, a kończyło się to, <coughs> kończyło się to wspomaganiem oddechu i śmiercią. E, taka oczekiwana długość życia tych, tych dzieci była bardzo krótka. No w tej chwili mamy do czynienia, e, ja to nawet nieraz nazywam cudem, bo dzieci rozwijają się normalnie, jedzą, oddychają, chodzą manualnie, nie odstają od swoich rówieśników. Proszę zwrócić też uwagę, że, że w S M A nie mamy niepełnosprawności umysłowej, w związku z czym ten rozwój fizyczny idzie w parze z rozwojem umysłowym. No i to są pełnoprawni rówieśnicy, którzy biegają. Widzieliśmy te dzieciaki jeżdżące na, na rowerkach. No a terapia genowa jest, myślę, wyjątkowa pod tym względem, że, że po tym jednym podaniu wygląda na to, że, że, że ten rozwój przynajmniej na te lata, w których mieliśmy okazję to obserwować, jest jak najbardziej normalny. W ogóle wszystkie trzy terapie stosowane w tym programie lekowym są bardzo skuteczne, a, a polscy rodzice no, mają ten komfort, że w zasadzie mogą wybrać to, co jest, co wydaje im się najkorzystniejsze dla dziecka.
Jak w takim razie metoda leczenia S M A przekłada się na jakość życia pacjentów? Czy można powiedzieć, że to jest ważny argument, ta jakość życia w doborze terapii? Wspomniał tu Pan już o rodzicach. Czy jaką terapię najczęściej wybierają albo chcieliby wybierać rodzice?
Jeżeli chodzi o jakość życia w rdzeniowym zaniku mięśni, no to ta wysuwa się na czoło tych naszych rozważań i oczekiwań również. W, jakby historycznie na samym początku To tak z lekarskiego punktu widzenia walczyliśmy o życie, tak? Czyli w zasadzie gdzieś tam trwała walka o, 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 o każdy oddech, o możliwość jedzenia, o możliwość jako takiej sprawności, jako takiego funkcjonowania. Tymczasem w tej chwili e, staramy się, aby e, zarówno w wymiarze tym psychologicznym, jak i przede wszystkim w wymiarze fizycznym, no bo to jest odcięcie tak naprawdę mięśni od centrum sterowania, e, <clears throat> w uproszczeniu mówiąc, po to, aby, aby ta jakość życia odpowiadała ludziom zdrowym. I w ostatnim czasie mieliśmy nawet taki raport, który dzięki Fundacji S M A został, został zrealizowany, w którym <clears throat> pokazujemy, że dla większości chorych ta satysfakcja z, z terapii jest, jest bardzo wysoka.
Mówił pan, że możemy się chwalić w Europie, na świecie tym, jaką mamy opiekę dla pacjentów z S M A. Czy w pana ocenie Polska wciąż jest na podium w porównaniu do innych krajów w zakresie szybkiej ścieżki diagnostycznej i leczenia tej choroby?
Jeśli chodzi o ścieżkę diagnostyczną i leczenie rdzeniowego zaniku mięśni, to Polska absolutnie znajduje się w awangardzie krajów i ten nasz system jest kompleksowy, pełny, jeśli chodzi zarówno o diagnostykę, która obejmuje całe społeczeństwo, czyli wszystkie dzieci, oczywiście tych rodziców, którzy wyrażą na to zgodę, ale większość wyraża, a także wszystkie opcje terapeutyczne, skuteczne, bezpieczne są dostępne. Czyli widzimy no, rewolucję i wielką zmianę w leczeniu i w dobrostanie tych dzieci, które mogą w normalny sposób się rozwijać, ale również dorosłych, którzy dostają terapię i funkcjonują dużo lepiej. Ja bym tutaj uciekł od pytania o podium, dlatego że wydaje mi się, że nie jest ważne, czy Polska gdzieś tam jest na drugim czy trzecim miejscu, czyli na podium, a może jest na piątym, bo coraz więcej krajów podąża tą drogą, bo tak naprawdę dzieci na całym świecie zasługują, dzieci z S M A zasługują na normalne życie.
Panie profesorze, jakie inne potrzeby w zakresie S M A wskazane zostały w najnowszym audycie, który dotyczy chorób rzadkich?
Tak wczoraj światło dzienne, tak w oficjalny sposób ujrzał audyt chorób rzadkich i Stowarzyszenia Orphan, stowarzyszenia takiego parasolowego, parasolowej organizacji zajmującej się chorobami rzadkimi, i tam znajdujemy priorytety dotyczące różnych schorzeń, między innymi, między innymi priorytety w S M A, i wśród tych wskazanych kierunków znalazło się na pewno umieszczenie pacjenta w centrum, taka koordynacja terapii wokół tego pacjenta, a także rozszerzenie bądź uelastycznienie wskazań, które są w programie lekowym. My bardzo często dla dobra pacjentów sięgamy do takich rozwiązań i wydaje się, że tutaj również ta dyskusja wokół kopii tych błędnych genów powinna przebiegać z uwzględnieniem głosu ekspertów w tej dziedzinie.